Wreszcie jest długo wyczekiwane Regionalne Centrum Promocji Obszaru Natura dwa tysiące Tarnobrzeska Dolina Wisły. Teraz, zwiedzając Zamek Dzikowski, będzie można nauczyć się nie tylko historii, ale też przyrody. Centrum Ochrony Kawałka Ziemi Tarnobrzeskiej to wypadkowa przynajmniej dwóch czynników. Jeden to pomysł tarnobrzeskich urzędników na zagospodarowanie skrzydła wschodniego Zamku Dzikowskiego. Drugi to zaniedbany temat tarnobrzeskiej Wisły.
Było wiele głosów przez lata, że w ostatniej dekadzie Tarnobrzeg jako miasto nad Wisłą, nad królową polskich rzek, odwróciło się troszeczkę do tej rzeki tyłem.
Nowo otwarte centrum ma przyczynić się do zwiększenia świadomości i wrażliwości ekologicznej, ma być bazą wiedzy dla szkół i wszystkich, którzy kochają przyrodę.
Nie zapominajmy, że człowiek jest elementem przyrody. Jest, jest z nią związany i mimo tego, że jak bardzo staralibyśmy się przekształcić tą przyrodę, to niestety niszcząc ją, niszczymy też siebie. Także myślę, że ważne jest edukowanie już, już młodych ludzi, ale te, też starszych, w kierunku poznania tej przyrody, zrozumienia jej i nie patrzenia na, na, nie, na nią jako, jako coś, coś, co ogranicza człowieka.
Kolejny etap renowacji pomieszczeń zamkowych dobiegł końca. Kredens i kuchnia są już gotowe do użytkowania.
Odbieramy kolejne pomieszczenia, które zamykają w zasadzie cały parter zamku. Dwa pomieszczenia, czyli tak zwany kredens i kuchnia, zostały i, i takie pomieszczenie przejściowe z jednej części do drugiej zostały, zostały skończone. Koszt tych ostatnich pomieszczeń to około sto pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Tym samym cały parter zamkowy został odnowiony. W planach jest również remont pomieszczeń na wyższym piętrze oraz terenów przyległych do zamku.
Pozostaje jeszcze cała góra i na to szukamy środków zewnętrznych, który, którymi moglibyśmy ten remont wykończyć. Mówimy też o zagospodarowaniu całego tutaj parku i części zewnętrznej, wykonaniu parkingu, a także wyremontowaniu kuchni dworskiej, która, która obok, obok zamku stoi.
Koszty kolejnych inwestycji będą ogromne. Cały czas trwa pozyskiwanie pieniędzy na kolejne remonty. Prognozy są dobre i władze miasta liczą, że fundusze się znajdą i będzie można zakończyć remont całego kompleksu zamkowego.
Szum fal i wiatr we włosach to marzenie każdego żeglarza. Sport ten nie jest łatwy, jednak przyciąga coraz więcej młodych ludzi, którzy potrzebują odpowiedniego sprzętu, by trenować i rozwijać swoje umiejętności. Dzieci uczą się żeglarstwa na jachtach typu Optymist, jednak po przekroczeniu piętnastego roku życia potrzebują już zupełnie innego sprzętu do nauki i treningów.
Są to jachty w wyższej klasie niż jachty Optymist, czyli dzieciaki, które trenowały na Optymistach, przechodzą poziom wyżej i przechodzą na klasę laser. Taka jest kolej rzeczy. No i taki sprzęt jest niezbędny do dalszego uprawiania żeglarstwa i sportu.
Dla prezydenta Norberta Mastalerza sportowy rozwój najmłodszych tarnobrzeżan jest bardzo ważny, dlatego zaoferował on swoją pomoc w zakupie potrzebnego sprzętu.
Udało nam się sfinansować zakup dwóch takich łódek typu laser. Mamy nadzieję, że dzięki temu osoby kończące szkolenie w klasie Optymist będą w dalszym ciągu mogli rozwijać swoją pasję. Sprzęt zakupiony, podobnież jak w przypadku dokonywanych zakupów optymistów, jest własnością Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Tarnobrzegu, natomiast do kwestii treningowych, do zajęć treningowych jest użyczany Jacht Klubowi Kotwica.
Zakup laserów pozwoli na rozwijanie pasji wielu młodym zawodnikom. Jachty te są bardzo kosztowne, dlatego zarówno prezes Jacht Klubu Kotwica, jak i sportowcy, którzy tam trenują, są bardzo zadowoleni z nowego nabytku i nie mogą się doczekać, by wypróbować nowy sprzęt na wodzie. Przy tarnobrzeskim Górniku powstała bieżnia z prawdziwego zdarzenia.
Dziękuję bardzo serdecznie przede wszystkim panu prezydentowi Norbertowi Mastalerzowi, że wyraził zgodę na zainwestowanie pieniążków w naszą bieżnię, która ma służyć przede wszystkim młodzieży Górnika, ale i pozostałym mieszkańcom Tarnobrzega, na którą wszystkich zapraszamy.
Inwestycje realizowano bardzo szybko, od momentu, kiedy powstały wstępne projekty, do oddania obiektu minęło niespełna trzy miesiące. Bieżnia ma długość stu metrów i posiada trzy tory. Jest przygotowana do biegów na krótkich dystansach. Obiekt ten pozwoli wielu uczniom zarówno Górnika, jak i innych szkół doskonalić swoje sportowe umiejętności.
Jak to zwykle bywa, królową sportu jest lekkoatletyka, a między innymi w lekkoatletyce są biegi na sto metrów, na czterysta, biegi przez płotki i to po prostu w tym celu ma służyć.
Chociaż młodzież już może korzystać z bieżni, to uroczyste otwarcie obiektu zaplanowano na Dzień Dziecka.
Przedszkole numer cztery i przedszkole numer dwanaście mogą cieszyć się już nowymi sportowymi obiektami, małymi orlikami dostosowanymi do przedszkolaków.
Bardzo się cieszymy, a przede wszystkim dzieci, które o tutaj przez okna, proszę popatrzeć do góry, jak dzieci patrzą właśnie i machają. <laughs> Codziennie obserwowa- obserwują postępujące prace i nie mogą się doczekać, kiedy już będą mogły zagrać.
Piłka nożna bez względu na wiek, czy to są cztery latka, czy pięć, czy sześć, to jest szeroko rozumiana ogólnorozwojówka, dbanie o kulturę fizyczną, nawet jeśli ci malcy, a często też wśród nich są dziewczynki, kiedyś nie będą czynnie uprawiali piłki nożnej, na przykład w Akademii Piłkarskiej Klubu Sportowego Siarka, to przynajmniej zrobią coś dla swojej zdrowotności.
Niedziela dwudziestego siódmego kwietnia to bez wątpienia dzień, który przejdzie do historii i zostanie zapamiętany przez każdego Polaka i chrześcijanina. Transmisję z wydarzeń na placu Świętego Piotra mogliśmy oglądać w telewizji, jednak w Tarnobrzegu księża i lokalne władze wyszły z inicjatywą, by w tak ważnej chwili ludzie mogli się zjednoczyć i wspólnie przeżywać tą uroczystość.
Ksiądz Adam Marek i ksiądz Stanisław Bar zwrócili się z propozycją, aby miasto wsparło możliwość wynajęcia i opłacenia kwestii związanej z transmisją uroczystości z Watykanu. I stąd też ostatecznie pani naczelnik Wydziału Edukacji wraz z księżmi proboszczami tarnobrzeskich parafii zdecydowali, że ta, myślę, wyjątkowa uroczystość dla każdego Polaka no zostanie i transmisja z tej uroczystości zostanie zorganizowana na stadionie.
Dla wszystkich zgromadzonych uroczystości związane z kanonizacją naszego rodaka były wielkim przeżyciem, również przedstawiciele duchowieństwa i lokalnych władz nie kryli wzruszenia.
Myślę, że jak każdy Polak, tak czujemy wielką radość, czujemy taką dumę też poniekąd, że spośród nas wyrósł taki wielki człowiek i to tak jakoś też człowieka napawa taką radością ogromną i satysfakcją, zadowoleniem, że, że, że żyjemy w takich wyjątkowych czasach.
Największy Polak w historii naszego narodu, wyniesiony do godności świętego na stolicy Piotrowej. Okazuje się, że przychodzi taki moment i cóż, i po tych kilku latach, chyba najkrótszym w historii procesie wyniesienia na ołtarze do godności świętego, Polak papież Karol Wojtyła, Jan Paweł drugi zostanie dzisiaj ogłoszony świętym.
Beatos Ioannem Vigesimo Tertium et Ioannem Paulum Secundum Sanctos esse decernimus et definimus, ad Sanctorum Catalogo adscribimus, statuentes eos in diversa veste, inter Sanctos pia devotione recoli debere, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
I stwierdzamy, że błogosławieni Jan dwudziesty trzeci i Jan Paweł drugi są świętymi i wpisujemy ich do katalogu świętych, polecając, aby odbielali oni cześć jako święci w całym Kościele. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Po raz kolejny w Wielką Sobotę mieszkańcy Tarnobrzega spotkali się na placu Bartosza Głowackiego, by zasiąść do wspólnego stołu. Było poświęcenie pokarmów, a na stołach pojawiły się tradycyjne potrawy świąteczne.
W imieniu władz samorządowych chciałbym u progu Zmartwychwstania Pańskiego złożyć każdemu z Państwa życzenia zdrowych, pogodnych, wesołych świąt spędzonych w gronie najbliższym, przyjaciół, rodziny, jak również to, aby każdemu z nas nadzieja z tych świąt pozostała na pozostałe dni roku Anno Domini dwa tysiące czternastego. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego dla wszystkich tarnobrzeżan, tarnobrzeżanek, tych najmłodszych i tych ciut bardziej w sile wieku doświadczonych życiowo. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Tarnobrzeg także pamiętał o upamiętnieniu ofiar katastrofy smoleńskiej. W jej czwartą rocznicę pod obeliskiem upamiętniającym ofiary tego tragicznego wydarzenia zapalono znicze i złożono wieńce oraz kwiaty.
Tak się dziwnie składa w naszej historii, że ziemia rosy-, rosyjska pochłonęła wiele ofiar. tysiąc dziewięćset czterdziesty rok, zbrodnia katyńska, dwa tysiące dziesiąty rok, katastrofa w okolicach Smolenia. Dziś oddajemy pamięć, hołd i cześć tym, którzy zginęli w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, a szczególnie tym, którzy zginęli w katastrofie rot-, lotniczej w dwa tysiące dziesiątym rok, roku na czele z prezydentem Rzeczypospolitej Lechem Kaczyńskim. Zbigniew Herbert napisał takie słowa, które oddają cześć, pamięć i przetrwają ponad wszystko. Guziki pamięci kapitana Edwarda Herberta.
Tylko guziki nieugięte przetrwały śmierć, świadkowie zbrodni. Z głębin wychodzą na powierzchnię, jedyny pomnik na ich grobie. Są, aby świadczyć, Bóg policzy i ulituje się nad nami. Lecz jak zmartwychwstać mają ciałem, kiedy są lepką cząstką ziemi. Przeleciał ptak, przepływa obłok, upada liść, kiełkuje ślaz i cisza jest na wysokościach i dymi mgłą katyński las. Tylko guziki nieugięte, potężny głos zamilkłych chórów. Tylko guziki nieugięte, guziki z płaszczy i mundurów.
Wyjątkowe i piękne kobiety zawładnęły Zamkiem Dzikowskim podczas pierwszego Tarnobrzeskiego Salonu Kobiet. Panie opowiadały o swojej sile młodości, a także i o sile doświadczenia. Pomysłodawcą i organizatorem spotkania był prezydent Tarnobrzega, gościem honorowym europosłanka Elżbieta Łukacijewska.
W czasach dyskusji o parytetach, o udziale kobiet, pań w życiu publicznym, to tak naprawdę jesteśmy zdecydowanym liderem, bo na dziewiętnaście funkcji kierowniczych w Urzędzie Miasta aż trzynaście sprawują, piastują kobiety. W związku z tym to raczej mężczyźni są w mniejszości.
Podczas spotkania wręczono także Perłę Tarnobrzega. Nagrodę przyznano utalentowanemu jedenastolatkowi wiolonczeliście Krzysztofowi Michalewskiemu, który uświetnił spotkanie swoim krótkim występem. Dla większości dzieci pierwszego kwietnia to dzień żartów i dowcipów związanych z Prima Aprilis. Jednak dla uczniów szóstych klas był to dzień stresów i wzmożonej aktywności umysłu, bowiem pisali oni swój pierwszy poważny sprawdzian, sprawdzian szóstoklasistów.
To na pewno jest trochę zdenerwowania, ręce się pocą, ale mamy tak, że, że nie trzeba się denerwować, trzeba być na pozytywnie nastawionym, żeby jak najlepiej go napisać. W komputerze, na próbnych testach kompetencji, jak patrzyliśmy, co było rok temu, to były nawet trudne, nie wiemy jak w tym roku.
Staramy się mocno i tak przez te sześć lat, a już w szczególności duży nacisk w piątej, w szóstej klasie. Dzieci piszą y, comiesięczne y, sprawdziany próbne, może nie do końca y, takie typowo sta-, sta-, standaryzowane, ale no, staramy się, by ten dzisiejszy dzień, te sześćdziesiąt minut były takimi minutami, w których one pokażą przy-, po, poprzez długopis wszystko to, co mają w głowach ułożone.
Uczniowie na trudność testów raczej nie narzekali. Niektórzy pokusili nawet o stwierdzenie, że gorszy dla nich był sprawdzian próbny.
Gdy pani nas wpuszczała do klasy, był bardzo duży stres, lecz dopiero potem, gdy dostaliśmy karty i zobaczyliśmy zadania, to yy, z łatwością yy, rozwiązałyśmy zadania i było w porządku.
Matematyki. Na przykład były stoły dwuosobowe, czteroosobowe i ośmioosobowe i trzeba było obliczyć, ile jest przy nich miejsc.
Było też, e, ile e, e, z reszty, która została Adamowi, ile można kupić jogurtów oraz ile kilometrów przeszły e, dziewczynki w trzydzieści minut.
Trzydniowy maraton testów skończyli również uczniowie trzecich klas gimnazjalnych.
Każdego dnia egzamin składa się z dwóch części. Pierwsza część piszemy od godziny dziewiątej egzamin z historii i wiedzy o społeczeństwie. Później jest godzinna przerwa i uczniowie przystępują do pisania egzaminu gimnazjalnego z języka polskiego. W kolejnych dniach rozpoczynamy przedmiotami przyrodniczymi i po przerwie matematyka, no i kończymy językiem obcym.
Test oparty był przede wszystkim na wykazaniu się takimi umiejętnościami jak czytanie tekstów źródłowych, odczytywanie informacji z map, odczytywanie informacji z drzewa genealogicznego. Uczniowie też powinni sobie poradzić, tym bardziej no, mieli się wykazać raczej umiejętnościami, aniżeli e, taką czystą teorią, czystą wiedzą.
Z historii, no to głównie zadania wszystkie przerobiliśmy tutaj w szkole. Były dla mnie bardzo proste. Z języka polskiego była rozprawka na temat ciekawości i też raczej dobrze poszła.
Na wyniki egzaminów gimnazjaliści poczekają do czerwca. By zostać prezydentem, trzeba wygrać wybory lub zrobić niedemokratyczny przewrót. Jest jednak lepszy sposób. Wystarczy osiemset złotych. Na jeden dzień prezydentem Tarnobrzega został trzydziestodziewięcioletni rolnik ze Skopania. Taką szansę stworzyła mu Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy.
Myślę, że akurat osoba, która jest wybierana na funkcje publiczne, powinna podchodzić do, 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 do swojego miejsca pracy z pewną pokorą, choćby z tego względu, że kadencja nie trwa wiecznie i, i im osoba piastująca różne funkcje publiczne rozumie, że jest coś takiego jak kadencyjność, tym po prostu potrafi przejść do porządku dziennego w momencie, kiedy nie pełni jakiejś funkcji publicznej. Myślę, że, że należy do tego typu osób, więc nie mam z tym problemu.
Była zacięta walka pod, pod sceną. Licytacja na scenie przyciągnęła kilku e, chętnych do objęcia tego urzędu. E, no ale okazał się najlepszy pan Marcin, który wylicytował ładną sumkę, osiemset złotych do puszki. Nie każdy mieszkaniec Tarnobrzega tyle wrzuci.
Tak, zegarek był. Na przykład można było wylicytować, inne rzeczy też. E, Nie wiem, impuls, chęć mocniejsza niż yy, niechęć do władzy. Czasem niektórzy skaczą, nie wiem, ze spadochronem na bungee, tak po prostu, mimo że się boją, chcą się przełamać. Ja wylicytowałem jeden dzień urzędu.
W niedzielę po raz trzydziesty czwarty zorganizowany został bieg Siarkowca. Podobnie jak w roku ubiegłym, biegacze mieli do pokonania trasę z Machowa do Tarnobrzega.
W styczniu, jak zacząłem chodzić na siłownię, postanowiłem biegać. Doprowadziłem się do porządku, no i dzisiaj mój pierwszy start w Tarnobrzegu, więc mój debiut. Myślę, że bardzo udany, trasa super, pogoda idealna, bo nie było ciepło, lekki wiaterek, więc wyśmienicie jak dla mnie.
Pogoda dzisiaj do biegania, no można powiedzieć, że idealne warunki. Chłodno, ale nie, nie pada deszcz. Trasa ciężka. Pierwszy raz biegłam na dziesięć kilometrów, także jestem z siebie dumna, że dałam radę.
Tegoroczne zmagania na dziesięciokilometrowym odcinku zdominowali biegacze ukraińscy, którzy zajęli siedem pierwszych miejsc. Na metę usytuowaną na placu Bartosza Głowackiego jako pierwszy przybiegł Oleksandr Matwyczuk. Zdecydowany faworyt biegu nie zawiódł. Biegacz legitymujący się doskonałym wynikiem w maratonie dwie godziny i dziesięć minut, tarnobrzeski bieg zakończył z czasem poniżej trzydziestu minut.
To jest zawodnik, który w ubiegłym roku wygrał maraton w Moskwie, który dwukrotnie triumfował w maratonie w, w Seulu.
Najlepszy z Polaków Bogdan Dziuba był ósmy, dziewiąte miejsce zajął tarnobrzeżanin Michał Wojciechowski. Bieg ukończyło w sumie prawie dwieście osób, co jest jednym z najlepszych rezultatów w historii.
Budujące dla mnie, że coraz więcej obserwuję ludzi, którzy zrozumieli, że nie można za szybko żyć.
Już po raz trzydziesty czwarty zorganizowany został bieg Siarkowca. Na starcie tegorocznej edycji stanęła rekordowa liczba uczestników.
Żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, gdzie narażeni jesteśmy na stresy.
Tegoroczne zmagania na
Bieg jest takim antidotum. Ja bardzo lubię biegać w Lasku Zwierzynieckim, szczególnie wiosną, jak obserwuję w jeden dzień drobniutkie pączki na drzewkach, następnego już są większe, później pojawiają się pierwsze kwiaty. Odpoczywam psychicznie od codziennych obowiązków, a w tym roku, czy nawet już od ubieg-, od ubiegłego roku obserwuję, że bardzo dużo tarnobrzeżan, których osobiście nie znam, biega. Jest to naprawdę budujące. Widuje się tych ludzi biegających nad jeziorem, widuje się w parku Zwierzynieckim, widuje się też na ścieżce rowerowej w kierunku Sandomierza, jak warunki atmosferyczne nie pozwalają na bieganie w Zwierzyńcu. Także jest to niesamowite budujące.
Powiem szczerze, że od szkoły średniej nienawidziłem biegania.
który jako jedyny uczestniczył we wszystkich trzydziestu czterech edycjach biegu Siarkowca.
Jeżdżę trochę na rowerze i, i zawsze żonie mówiłem, że biegać to nigdy nie będę. Ale we wrześniu zrobiło się ciemno, na rowerze się nie da jeździć, więc zacząłem biegać. No i kurczę, chyba polubiłem. I dlatego dzisiaj biegnę, także od września trochę biegam. Także się cieszę, że przebiegłem dzisiaj, bo trochę po chorobie jestem i Kondycji brakowało po szóstym kilometrze, ale dotarłem szczęśliwie do mety.
Tradycyjnie nie zabrakło wśród biegaczy Zdzisława Karpińskiego, który jako jedyny uczestniczył we wszystkich trzydziestu czterech edycjach biegu Siarkowca.
No, mam trzy takie biegi, które trzymam od trzydziestu prawie pięciu lat. Maraton warszawski teraz będzie trzydziesty piąty, trzydziesty czwarty tutaj i nadwiślański trzydziesty piąty. Także w trzech biegach sto pięć startów i wszystkie ukończone.
Bieg ukończyła także siedemdziesięciosześcioletnia Zofia Turosz, która w tym roku świętuje sześćdziesięciolecie swoich startów. Tradycyjnie oprócz biegu głównego organizatorzy zaplanowali biegi młodzieżowe, bieg niepełnosprawnych oraz niezwykle emocjonującą sztafetę przedszkolaków. W tym roku najlepszą drużynę wystawiło przedszkole numer trzynaście.